Dzień dobry, dzieci.
Mogę go na rękę?
A właśnie nie gryzie?
Nie.
Nie ma zębów?
Ma zęby, ale zupełnie nie obawia się.
Wypadły mu.
Jak jest nawalony, to jak
Kameleonik.
To jest nie kameleon.
Może gerberki na przykład jeść, takie dla dzieci przeciery, jak są gerbery owocowe. Bardzo lubi. No słuchajcie, po kolei.
Słuchajcie, bo on się zaraz rozte.
Po kolei, bo już nie wiem komu dałem,
Kto już miał, to już rączki na dół.
Uwaga, za chwilę będziemy zaczynać program.
On jest taki zimny. A to co to?
Paty.
Patyk.
Gekon to jest?
Jeszcze mamy małego kameleona, którego nakarmimy, jak się uda.
Marcela, zobacz, ogląda.
Nie przestraszcie się, jak skoczy.
Nie bój się, nie bój się, nie bój się.
Ładnie mi, nie bój się.
Zdążyłem uprzedzić. Dobra, słuchajcie, bo za dużo naraz, za dużo naraz.
Mogę ja teraz, mogę ja.
Teraz ty, teraz ty.
Ja myślę, że
Boisz się? Nie bój się, dawaj.
Nie, on nie gryzie. Ale kto już był, to...
Leciał, leciał, on leciał na mnie.
Motylem jest. A ja widziałem,
Ale ma zimną skórę.
Natalunia.
A ja teraz ja chcę.
No tam piękne
A kto już miał?
Ja nie miałam.
Taki pan i pani.
No nie miał.
Nie bój się, nie bój się.
Ja myślę, że jego trzeba jest.
Jeszcze ona miała wziąć i tyle.
Słuchajcie, ale jeszcze tylko jedna sprawa. I gdyby spadł z takiej wysokości, to mógłby sobie zrobić krzywdę.
Tak jest.
Zrobiłby sobie kuku.
Mogłoby tak się stać.
A malutki osobnik, A malutki osobnik to on czy?
Ubarwione są ładnie, tak? też ma znaczenie. To jest już dorosły samiec, ojciec rodu całego. On mniej więcej 33 dzieci już ma.
Czyli po prostu wiodące zwierzę Kielc.
No można tak powiedzieć.
Dzień dobry, dzieci.